Cześć, siemanko, ja jestem Draxil i zapraszam na kolejny odcinek z Farming Simulator dwadzieścia pięć. Od razu mówię, jestem wciul chory, nagle. Mnie tak gardło boli, co na pewno słychać po moim głosie. No ale trudno, no trzeba nagrać, tak? Yy, mam tu jeszcze więcej owsa, tam na tamtym polu, tym dużym. Już pracownik jeździ, żeby więcej słomy dorobić, jakby brakowało. I co, na pewno zarobię, trzeba kupić yy, presę. No to i tak się przyda. No i tyle. Tam już John Deere stoi pod sklepem. Więc ten odcinek belowanie, następny zbieranie tego. Zobaczymy, jak ja to poukładam. Znając życie, gównianie. Bym się wcale nie zdziwił, jak trzydzieści razy mi to spadnie. Dobra, i tak nie zrobię tak, żeby dwie naraz wysypać. Niestety i tak jest czas, że jest mocno taniej ten groszek. Jest tam około trzysta euro tańszy. A dobra, nie, to przyczepa, kurde. Już wjechałem pewnie też. O, też prawie pełna. Trochę zajęło zbieranie tego, no ale trudno. siedemdziesiąt, tam było chyba trzydzieści sześć, nie? No to tak ponad stuwa. Jest dobrze. O, klasyk. Dobra, to jadę na gospodarstwo i tak jak mówiłem, kupimy sobie presę. Ale muszę akurat dojechać. Byś nie wiedział, że pojadę. On się nadaje.
Teraz znowu będzie, kurde, trochę tego owsa. Szkoda tylko, że te dwa tutaj pierwsze pola, co mam już zmucone, to nie nawoziłem ich, bo zapomniałem. Jak cza-, jak czas sobie przy-, przesuwałem, żeby urosło, no niestety tylko raz zrobiłem nawożenie i dupa. Dobra, ten niech stoi na razie. I tak, tu mamy Volvo, już pokazywałem, a tutaj jest ładowarka, bo też była na promocji za osiemdziesiąt ileś tysięcy. A teraz, no tutaj Jonas i jeszcze teraz przy, przyczepa tylko, jak się nazywa? Presa. Rolujące. Owijarką, no z owijarką by się przydało, jak będziemy mieć krowy inne już, nie? Ale tu jest znowu tańsze, ale no kurde. Ile to mocy? sto dziesięć tylko potrzebuję, to tu są tylko te małe. pięćdziesiąt, osiemdziesiąt. Ale to już by się przydało, jakby nie patrzeć, nie? Na później. Chyba, chyba kupimy sobie. A jaki sobie tu wybierzemy? Czarny, zielony. No to nie jest zielony. Fuks. Czarne zawsze mi się podobają. Niech będzie tak. Dobra, więc tak, jedziemy Jonasem i sobie pobelujemy trochę. Mam nadzieję, że zaraz mi się te sianki nie skończą. Kurde, czemu mi co chwilę ścina, jak siadam do kabiny? Że aktualizacji chyba żadnej nie było. Farminga. Bo to zawsze tak sobie lubi mocno ścinać po aktualizacjach. Już trochę brudny ten John Deere.
Mogłem wziąć Maseja oczywiście presę, ale taka zielona chyba ładniejsza, bo dużo czerwonego mamy na gospodarstwie, to teraz to jest coś zielonego. Tak, tutaj. Tak, już rozłóżmy sobie to. O. Zwiększymy rozmiar na największe. Automatyczny zrzut. Licznik B, dobra, jest git. No dobra. Można jechać. O, chyba też słomy jest mniej, jak jest nienawożone pole, w sensie w pięćdziesięciu procentach. Tego już tam pracownik zasuwa. Się nie okazało, że będę mieć kurde pięć bel do robienia. Tylko teraz nie wiem, gdzie ja to kurde ustawię te bele. Czy sprzedać to, co tam opryskiwacz stoi i to wszystko pod tym. Przynieść sobie to gdzieś indziej. I kupić ten magazyn na bele. Jak nie patrzeć, to jest przydatna rzecz. No bo pięćdziesiąt procent ma. Teraz pojedziemy tak. Zaraz tam masejkiem podjadę. Będzie piszeć teraz. Ilu, czy było osiemdziesiąt ileś procent? Elegancko. W sumie to od razu mogłem jechać, jak już na to wleciało chyba, nie? Pewnie da. Tylko szkoda, że kurde, w sumie tak, tak to mi się nie podoba, że tak się to kładzie. Bo ja tak muszę je mieć należąco. Najwyżej sobie po odcinku poprzewracam normalnie. Super siłą i tyle. Chociaż patrzę na to, że na tym polu będę mieć trzy bele pewnie, no to za dużo do zbierania to ja nie będę miał.
Tamten zaraz pewnie będzie miał pełny zbiornik. To będzie trzeba tam jechać i, i nam dosypie na przyczepę. Czemu się teraz nie zamyka? A bo już nie będę tam na te kurde, kawałeczek. Dobra. Ile zebrał? O, trochę. Ale kurde, bo tyle tych maszyn. O, może trzy będą z tego pola. Bele. Tutaj może będzie z cztery. Tu będzie więcej już, bo jest sto procent nawożenia. czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące. No trochę jest na koncie i nie wiem, kurde, czy sobie jakiejś fabryki nie otworzyć. Tylko jaką? Czy młyn? Najbardziej olejarnię bym chciał, no ale on jest tak daleko. Przecież to jest... Czemu ja w ogóle mapę mam? Przecież jest dosłownie cały koniec mapy, nie? Ale jakby w sumie mam tira. Przepraszam, ciężarówkę. Czy tam ciągnik siodłowy. No to w sumie to chwilę i dojechanie tam, przetransportowanie jakiegoś rzepaku czy słonecznika. Może tak zrobię, że w jakimś odcinku kupimy to. Już w sumie to czemu ja odjechałem ten gospodarstwo, przecież mogłem kurde tam stać, dobra, już ciut w to. Jak normalnie już nie myślę, to jestem chory, to już w ogóle. Ale jeszcze myślę, że z dwa odcinki co najmniej nagram potem. A może nawet trzy. Zobaczymy, jak będzie z głosem.
O. Na razie ta siatka wolno schodzi, chociaż jakby nie patrzeć, no już musimy teraz piszczeć. Przynajmniej dwie obok siebie będą. No dobra, to ile mamy? Trzy. No tak, trzymam licznik. To ja się rozglądam. Nic nowego. Mózg nie został użyty. Może teraz na tamto pole od razu pojadę, bo tam pewnie szybciej będę miał dwa loty, a tutaj to kurde trzy razy pokazał i co? Jadę na tamto pole. A to wszystko resztę to sobie już poza odcinkiem zrobię. Dobra. Sobie zacznę odtąd, żebym kurde pojechał. Od razu i ile szybciej. No jak najdalej szybko, żeby przeszkadzało. Dawaj, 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 wywalaj. Idzie elegancko, ale znowu presa nie łapie wszystkiego, ale już ciul w to. Tak szczerze.
Nie wiem, czy tutaj od razu puścić, jak zbiorę wszystko. Po następnym odcinku, kurde, rzepaki. Zrobić sobie kilka żniw rzepaków w tej grze. I na przykład dwudziesty trzeci odcinek to byłoby zakup pierwszej fabryki. Bo ile kosztuje olej? Yy, dalej. Rzepakowy. pięć, sześć. Oliwek to powinien być drogi mocno. Ryżowy też jest git, ale rzepakowy no pięć osiemset. A pokaż mi, ile idzie. Czyli taki jest trochę na plus, ale nie jakoś super dużo. Jedź. Dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj. Przejadę. No to nie ma jakiejś wielkiej z tego pieniędzy, ale z drugiej strony jak już się nazbiera palet ładnie, dużo, wtedy będą kurde pieniądze, nie? Jedna paleta pięć tysięcy. Prawie sześć, a obstawiam, że nawet do sześciu by dobiło. Tak dla mnie, kurde, no nawet dobry pomysł, nie? Żeby to robić. Ale to jeszcze się zobaczy. Już dobra, padło. To idzie w miarę ładnie, a nie jak tam, kurde, tyle przejazdów. No ale na razie tylko sześć B. Kurde, chyba wszystko na jedną przyczepę zmieszczę. A to może dobrze. Też mi jakoś super dużo na razie nie jest potrzebne, a najwyżej będę se... Bo na razie tak, krów nie mam. Więc ani do T M R-a, ani do y, ścielenia nie jest mi to potrzebne. Więc nie wiem, kurde.
A ten kończy, kończy już powoli. A to jeszcze mu dużo zajmie. To jest pracownik oczywiście, on nie pomyśli, o kurde. Nie pomyśli, nie pojedzie. Inaczej, tylko będzie tak jeździł, zawracał. pięćset lat. Ale dobra, no, na razie zakładam, że dwudziesty trzeci odcinek, bo to jest dwudziesty pierwszy, to jest zakup olejarni. Chyba że się zdecyduję na coś innego, ale raczej nie. Mówię, minus taki daleko, ale jest to coś ciekawego. Bo teraz, kurde, jak s-, będę chciał kiedyś sprzedać, to nie, nie będę mógł nigdzie indziej niż do tej olejarni chyba jechać. Mi się wydaje, bo pokaż, gdzie mogę sprzedać taki rzepak, no. W większości miejsc. No, całe szczęście tak. A to już zawsze olejarnia odpada. Tam chyba zawsze najlepsze ceny są, bo zawsze tam jeździłem. Kończył? Szyny? Co on wymyśla? I dojdzie do końca i skończy pracę. Nie ma tam jeszcze dwa źdźbła. Teraz skończy? Tak, więc dobra. Tak. I jadę te pole tutaj, gdzie pierwsze belo-, kurde, belowanie robiłem. Tamte trzy leżą. Ale kurde, słomy będzie, ja pierdzielę, no. Mało. Dobra, tu sobie tak jedź tam. Dziole.
Kurde, przecież mogłem go różnić. Dobra, już. Nie myślę aktualnie za bardzo. Powinienem. Chociaż to nic nowego, że nie myślę. dziesięć bel. No na tym polu mam już co? Będzie siedem, no bo tam były trzy. A, to była tam. Kurde, ją wydupcył. No, dawaj, dawaj. Dobra, jeszcze jedną belę zrobię i, i będzie można chyba zakończyć odci-, odcinek. Już tu widzę około dwadzieścia dwie minuty. Rywki są to osiemdziesiąt procent. A sobie poza odcinkiem to ogarnę wszystko. I odcinek dwudziesty drugi to już będzie tylko zbiór tych bel. Oczywiście mają nową ładowarkę. Firma jakaś z Bydgoszczy, kompletnie jej nie znam. Jakaś nowa, ale nic się nie zrobi. Szkoda, że nie ma tej ładowarki New Hollanda teleskopowej, bo ona zawsze fajna była. Na pewno była w piętnastce, a czy później była, to już nie wiem, czy w modach, czy, czy jak. A, no, była ostatnia jeszcze. No dobra. To jeszcze jedna bonusowa bela. No dobra, więc jeżeli odcinek wam się spodobał, subskrybujcie kanał, strzelajcie łapeczki w górę, piszcie komentarze i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!